Sortowanie owoców borówki amerykańskiej wysokiej na linii sortowniczej kalibrownicy, ważenie na wadze automatycznej. Zapraszam do obejrzenia całego filmu. Pierwszy etap to zasypywanie, wysypywanie borówki do specjalnego leja na taśmę, która podaje owoce na taśmę kalibrującą na kalibrownik. W tym przypadku otwory mają 12 mm, ale zawsze można zwiększyć na większy rozmiar. Są również, mam dostępne 14 i 16. Po kalibracji owoce trafiają na stół inspekcyjny, w którym wybierane są ewentualne ogonki, owoce miękkie, zielone itd. Z obu stron stołu mamy fajne dodatkowe taśmy, na które odrzucamy owoce, które się nie nadają i wypadają w tym miejscu. Po ręcznym, manualnym odebraniu brzydkich borówek owoce trafiają na taśmę, która prowadzi do skrzyneczki z automatyczną wagą. Waga jest automatyczna. Jeśli ustawimy wagę maksymalną 4400, to po osiągnięciu tego zakresu wyłącza niebieską taśmę. Wtedy mamy czas na odstawienie skrzyneczki i postawienie pustej, po czym automatycznie następuje włączenie taśmy podającej borówki. Na koniec ostatni ważny element to jest taśma, która wyjeżdża z kalibrownika z owocami poniżej, w tym przypadku 12 mm. Sortownica jest marki Greensort, co każdy pewnie zauważył. Jest to polska firma Made in Poland.
Osoby zainteresowane przesortowaniem własnej borówki zapraszam do współpracy, do usługowego sortowania.